Dzień dobry, cześć, witam Was serdecznie w czytaniu partnersko-miłosnym na miesiąc lipiec dla osób spod znaku Panny. Po lewej stronie Wy, po prawej stronie Wasza osoba. Może się to trochę wymieszać z racji tego, że są to bardzo ogólne rozkłady. Jeżeli ktoś jest zainteresowany rozkładem prywatnym, to zapraszam do kontaktu albo mailowo, albo poprzez Instagram. Adresy są w opisie, a tymczasem zaczynam. Kapłanka, rycerz denarów, śmierć. Hmm. Co wasza osoba myśli? Co tutaj ma w głowie? Dziesięć mieczy. Co w sercu tej osoby? Co ta osoba czuje wobec was? Pustelnik. Panna. <laughs> Zamiary tej osoby w stosunku do was jakie są? Pięć mieczy. Ojej, tu się ktoś czuje zraniony, zdradzony. Yy, albo takie poczucie porażki, że już nic z tego, że samotność we dwoje, albo już nawet jesteście po rozstaniu lub na rozstaniu. Co ta osoba wnosi w waszą relację? Sześć kielichów. Intencje tej osoby jakie są? Wieża. No to już tutaj jest ruina. Ja mam wrażenie, że ta osoba może alarmowała, że musimy coś zmienić, albo musimy wrócić do tego, co było, ale w tym momencie to już jest takie trzymanie się tego, co martwe trochę. Skorpion wam się tu jeszcze zarysował. Wiem, że odbija się światło, moi drodzy, no niestety. Nie da się mu z tym nic zrobić, bo nie mam tu innego światła. Dobrze, moje drogie panny, co wy macie w głowie? Co wy tutaj myślicie? Król buław, lew, może być strzelec. Wydaje mi się, że albo możecie w ten sposób postrzegać tak tę osobę, szczególnie jeżeli to jest mężczyzna, czyli trochę taki coś ci udowodnię, charyzmatyczny, ale trochę skupiony za bardzo na sobie, słaby partner do związku stałego. Co w waszym sercu? Co wy czujecie wobec tej osoby? Jest karta gwiazdy, wodnik, więc wy macie jakieś nadzieje tutaj. Zamiary wasze w stosunku do tej osoby jakie są? Królowa kielichów. Ojojoj! A to jest tak jakby zaopiekuję się tobą, zadbam o ciebie. Rak. Co wnosicie w tę relację? Kapłan. E, intencje. Trójka mieczy. Wiecie co? Pokazuje mi się, że wy może chcieliście naprawić tę relację. Że pokazywać, co nie działa, pokazywać, co możemy naprawić. To jest takie panniaste mocno. Gdzieś tam wspierać tę osobę w tym rozwoju. E, być może w tym czasie byliście troszeczkę niedostępni, ale to też mam wrażenie było na korzyść tej osoby, żeby nauczyła się na przykład na błędzie. I, i macie wielkie nadzieję, że to się uda. Natomiast ja mam wrażenie, że poszło odwrotnie, że ta osoba poczuła się osamotniona i stwierdziła, nic z tego nie będzie. Czasem panny zodiakalne to robią, szczególnie te wenusowe, że chcą, aby partner się rozwijał, chcą, aby był lepszą wersją siebie. Natomiast nie każdy to odbierze pozytywnie. Ja mam wrażenie, że ta osoba nie odebrała do końca. Dobrze, co jest fundamentem waszej relacji?
W tym momencie koło fortuny to może być taki związek on and off, niestabilny na pewno, natomiast mam wrażenie, że w pewnym momencie poczuliście, że to się miało przydarzyć, że z kołem fortuny my naprawdę czujemy, że ta osoba nie trafiła nam się bez powodu, tak, ten związek. Co tutaj jest przeszkodą w tej relacji? Trójka denarów, wiecie, no to mogą być właśnie takie systemy związane z pracą, podstawy życiowe, fundamenty, nie te... No dobra, jaka jest rada dla Was w tym momencie w stosunku do tej relacji? Jest karta cesarza, to jest baran zodiakalny. Ja mam takie wrażenie, że faktycznie tu jest potrzeba uporządkowania czegoś. Natomiast to cesarz pokazuje, żeby wyjść z energii królowej kielichów, czy kapłana, czyli nie uczyć się poprzez miłość, yy, wsparcie, tylko cesarz to jest taka twarda miłość. Ja zawsze mówię ojcowska miłość, na którą wiemy, że trzeba zasłużyć. No, coś takiego się tutaj rysuje, ale też konkretne działania, nie tylko mówienie. Ale dobra, zobaczmy, bo po stronie tej osoby, no przyznam się, że nie wygląda to za dobrze. Ja wyjątkowo zacznę od Was. W sercu karta gwiazdy, więc Wy macie poczucie, nie spotkaliśmy się bez powodu, jest karta gwiazdy ponownie, to może być wodnik, ale Wy naprawdę czujecie, że albo to było pisane, albo że to jest wyjątkowe. W zamiarach jest królowa kielichów, jest dziewiątka denarów i teraz tak. Mężczyźni mogą chcieć obdarować kobietę tutaj yy, takim poczuciem, że jest wyjątkowa, tak? Natomiast kobiety, wy możecie, yy, wy możecie chcieć uchronić siebie przed kiepską energią tej osoby, natomiast to nie znaczy, że jej nie kochacie. To mam wrażenie, że oddzielacie troszeczkę, to być może stąd był dystans chwilowy z tym kapłanem, czyli dam Ci taką lekcję. No, rycerz mieczy. Powiem tak, Wy macie intencje dobre i, i naprawdę dobrze myślicie o tej osobie, ale to, co pokazaliście lub pokazujecie, niekoniecznie jest dobrze odbierane, bo pokazujecie się jako ja wiem lepiej, niedostępni, nieprzystępni, naucz się na błędzie, że to jest takie, że ciężko z tego czuć miłość, wiecie? Ale ja wiem, że intencje macie dobre, macie trójkę mieczy, mag, bardzo Wam zależało na tym, żeby ta osoba coś naprawiła, żeby być może popracowała nad czymś, żeby była właśnie lepszą wersją siebie. Widzicie tę osobę w Królu Buław i w karcie Koła Fortuny, więc wyczujecie, że ta osoba jest charyzmatyczna, wyjątkowa. Wiecie co? Nie widzę tego tutaj, ale Król Buław często mi pokazuje takie bardzo słaby materiał na męża, nie? Taki bawidamek, taki facet, z którym będziemy mieć ognisty romans i niektóre kobiety mogą chcieć go zmieniać. Robić z niego kogoś, że będzie partnerem stałym, trwałym i tak dalej, to nigdy nie wyjdzie <laughs> z Królem Buław. No, może tutaj taki aspekt się pojawił. Natomiast nie, ja czuję, że wy czujecie, że to jest wyjątkowe. Być może dlatego chcieliście, żeby było lepsze. Koło Fortuny Was łączy cesarz, czyli tu jest faktycznie takie poczucie, nie spotkaliśmy się bez powodu. Wy też sporo razem przeszliście. Trójka denarów Was dzieli, no i z rydwan, więc tak jakby drogi nam się rozchodzą. Może, może kwestie zawodowe Was dzielą, może ktoś musi wyjechać, jakby tutaj praktycznie to nie do końca zadziałało. W głowie tej osoby dziesięć mieczy, więc tu jest trochę takiego dramatyzmu. Cesarzowa, wiecie, ta osoba może trochę dramatyzować, że nic z tego nie będzie, ona mnie zostawiła, wszystko beznadziejnie, tak? No, no jest tutaj trochę takiego Mam wrażenie, że niepotrzebnego dramatyzmu, bo ja czuję, że Wam zależy. W sercu pustelnik, więc ta osoba czuje się osamotniona. Dziewięć mieczy, dosłownie. To nie jest ktoś, kto potraktuje, wiecie, jeżeli ja mówię partnerowi, zróbmy sobie przerwę, pracuj nad sobą w tym czasie, jeżeli na przykład ma jakieś, wiem, problemy, nałogi i tak dalej, no to niektórzy to odbiorą pozytywnie, ona na mnie czeka i ja mogę teraz coś z tym zrobić. Ale to nie jest osoba, która by odebrała to pozytywnie. To jest ktoś, kto poczuł się osamotniony i zostawiony z tym sam. Dlatego w zamiarach jest piątka mieczy, tak czuję. Nie sądzę, że ta osoba chce się odegrać, chociaż jest tutaj taki aspekt. Bardziej Wam tu rządzą tą osobą bardzo skrajne emocje, z takim poczuciem rozdarcia wewnętrznego i krzywdy. W intencji jest karta wieży, jest siedem denarów, więc ja mam wrażenie, że ta osoba czuje, że to się już rozpadło, że nawet gdyby chciała coś z tego zrobić, to to już jakby ten fundament się rozpadł, bo ja czuję, że ta osoba poczuła się źle potraktowana przez Was, a Wy nie mieliście złych intencji. Natomiast rycerz mieczy i kapłan to jest takie dam Ci szkołę życia, nie? To, to może być źle odebrane. E, tutaj co ta osoba wnosi? Sześć kielichów, król buław, wiecie, ta osoba trzyma, że tak powiem, się w pionie, ona Wam nie pokazuje, że u niej to jest jakby już taki dramat, że najprawdopodobniej, no, ja, ta osoba Wam nie pokazała, że czuje się z tym źle według mnie i tu jest problem, bo trochę zakłada maskę, trochę pokazuje, że jest dobrze, że jeszcze nas coś łączy, ale ja mam wrażenie, że coś pękło w tej osobie po prostu. Rada dla Was cesarz, czyli tu trzeba konkretne kroki wykonać, osiem denarów. Jeżeli chcecie utrzymać tę relację, to to jest moment, kiedy musicie nad tym pracować razem, bo Wy tak trochę umyliście ręce, mi się pokazuje z miłości i pracuj nad sobą, a pokazuje mi się, że nad tą relacją trzeba pracować razem. No zobaczymy, czy ta osoba jeszcze tutaj w ogóle będzie chciała jakiejś szansy. Natomiast z kołem fortuny podejrzewam, że to może jeszcze wyjść, więc zobaczmy. Jest rycerz kielichów, super, to jest karta drugiej szansy, więc te emocje ponownie tutaj się yy, wybudzą wobec Was, ryby. No i jest królowa denarów, super, Wy macie nadal szansę coś stabilnego zbudować. Koziorożec. Jest trójka buław. Jest sprawiedliwość, super. Ta relacja może nadal funkcjonować i Wy naprawdę możecie być nadal razem albo zacząć tworzyć to wspólnie. Rycerz kielichów, królowa kielichów, tak, to nie umarło emocjonalnie, chociaż tak jak mówię, to było trochę taka szczypta dramatyzmu niepotrzebnego. Królowa denarów, as mieczy, to jest ktoś, kto wie, czego chce. Czy to jest małżeństwo? I ja myślę, że ta osoba wie, że Wy możecie być dla niej partnerem stałym. Ja myślę, że naprawdę ciągnie Was ku sobie. Trójka buław, dwójka kielichów. Ta relacja ma przyszłość. I sprawiedliwość, karta kapłana, czyli to jest to, co tutaj mieliście w intencji, trzeba troszeczkę, nie w intencji, to, co wnosicie, trzeba razem równoważyć tą relację. To nie może być tak, że ja Ci dam radę, a Ty pracuj, tylko razem, sprawiedliwość, działamy w równowadze, ale ta relacja naprawdę ma potencjał i ja mam wrażenie, że łączy Was coś wyjątkowego. Więc myślę, że nie warto skazywać tego na porażkę. Jaka tu jest jeszcze dodatkowa rada yy, Dla panny w tym ułożeniu. Jest Król Mieczy. Czas wyciągnąć wnioski, postawić na szczerą rozmowę, słuchajcie, bo Król Mieczy wnosi rozmowę taką dojrzałą, ulepicie coś z tego, uszyjecie z tego, macie taki po prostu yy, zasób doświadczeń wspólnych, że naprawdę to nadal ma sens, tylko tutaj trzeba chcieć rozmawiać, bardziej z emocji wyjść w logikę i w działanie. Ja zobaczę, co tutaj karty jeszcze mogą o tej relacji Wam powiedzieć. Ktoś nowy. Hmm, może gdzieś tam ktoś nowy się pojawił z którejś strony, może to też był problem. Nie, są blokady. Myślę, że chodzi raczej o blokady. Może to ta wasza... Nie, szczęście. Słuchajcie, wy macie szansę osiągnąć szczęście, to ktoś nowy, to ja mam wrażenie, że możecie sobie dać nową szansę. Tylko trzeba pracować nad tymi blokadami i inny system działania wspólnego będzie tutaj dobry. Ale uważam, że ta relacja ma nadal świetny potencjał i ten miesiąc, lipiec, to może być miesiąc, kiedy właśnie uda Wam się zejść i razem nad tym pracować. Ktoś tu ma, no widzicie, może to tak jest odbierane, tak? Że jeden stoi na scenie, a drugi po prostu ma na tej scenie utrzymywać tą osobę. Ja myślę, że ta osoba tak się poczuła potraktowana, że wy się zaabsorbowaliście za mocno sobą, że nie myśleliście o niej, przy czym to jest nieprawdą, bo ja widzę, że myśleliście, tak? Tylko po prostu źle to zostało pokazane. Ktoś jest uparty. Ja podejrzewam, że wy. Yy, I ta osoba mogła was tak znowu odbierać, że jesteście egoistyczni, że jak mogliście ją samą tutaj zostawić z problemem, a pokazuje mi się, że nie jesteście cholerka, tylko to, co pokazaliście sobie nawzajem, nie jest prawdą. To, to intencje były gdzie indziej, tak? No, także myślę, że potencjały tu są. Trzymam kciuki i pozdrawiam serdecznie.